Witamy kolejny odcinek Enspresso.
Cześć, bardzo nam miło jest Was przywitać. Ja nazywam się Ania i dzisiaj będziemy mówić o temacie bardzo aktualnym, dlatego że będziemy mówić o Wielkanocy, o Wielkanocy w Wielkiej Brytanii, w krajach anglojęzycznych, ale przede wszystkim też podpowiemy Wam trochę słownictwa na temat Wielkanocy w Polsce, bo wiadomo, że nasza tradycja jest taka bardziej rozbudowana, powiedzmy, my to lubimy bardziej wszystko celebrować.
A ja Wojtek. Przede wszystkim możemy powiedzieć, it's an important holiday in Poland.
Tak, to jest ważne święto w Polsce.
Yeah.
Nie tylko w Polsce, ale my po prostu bardzo podkreślamy każdy dzień związany z tym świętem.
Możemy powiedzieć, it's a Catholic holiday też.
It's a Catholic, tak? To jest święto katolickie. Chrześcijańskie. Christian holiday.
Christian, Catholic. A, to jest.
<laughs> Więc dzisiaj będzie dużo słownictwa po angielsku, trochę o tradycjach, więc na pewno jest warto zostać. Jeżeli macie jakieś pytania na żywo, to dajcie znać, a jeżeli nawet jakieś się pojawią Wam później, to też dajcie znać, chętnie na nie odpowiemy.
Oczywiście, jeśli jesteście z nami, to też dajcie znać na dole w komentarzach, dajcie nam serducho, przywitajcie się, będzie nam bardzo miło.
Przywitajcie się.
Więc zaczynajmy. Przede wszystkim w krajach zachodnich, jak w Anglii, w Ameryce, no owszem, jest Wielkanoc celebrowana, mówimy na to Easter, natomiast to nie jest taki, no powiedzmy, że to nie ma takiego, no nie ma takiej przewagi tutaj, jeśli chodzi o te katolickie sentymenty. Tak dużo jak święta się zrobiło bardzo komercyjne tutaj u nas w Polsce, ale to też jest powiązane z religią.
Tak.
Tak samo w Wielkanoc w Stanach i Kanadzie, w Wielkiej Brytanii jest tak, że jest powód, żeby kupić jakieś czekoladki, jakieś jajka pomalować i będziemy trochę o tym porozmawiali też dzisiaj.
Tak. Tak. Więc głównie jest właśnie, powiedzmy też, jak nazywają się może te dni przed, więc dzisiaj
Tak. No. Od razu do kalendarzu, tak?
czwartek to jest Maundy Thursday,
Ale zacznijmy od tego, że Wielkanoc zaczyna się, no Wielkanoc jest w kwietniu, tak? I ogólnie jak zaczynamy właśnie na początek kwietnia, to zazwyczaj mamy coś takiego, nazywa się Shrove Monday, Shrove Tuesday i to jest w Brytanii i to jest takie jak trochę jak mamy tutaj nasz tłusty czwartek, to oni mają ten Pancake Day i to jest właśnie ten dzień naleśnika u nich i to jest właśnie kiedy właśnie no, zaczynamy, przed właśnie Wielkanocą.
no czasem w marcu. Tak, tak.
A potem już mamy coś takiego, co nazywa się Ash Wednesday. I to jest środa.
Czyli Środa Popielcowa i Lent, czyli to jest początek postu, Wielkiego Postu.
I wtedy to jest początek.
I później właśnie ten post tam sobie trwa 40 dni i so it lasts for 40 days. I mamy właśnie to obchody Triduum Paschalnego po polsku się mówi, czyli mamy Wielki Czwartek, Maundy Thursday, mamy Wielki Piątek, Good Friday, mamy Wielką Sobotę, Holy Saturday, no i oczywiście Wielka Niedziela, w sensie Wielkanoc, to jest Easter Sunday i my mamy potem poniedziałek jeszcze wielkanocny, czyli mówimy albo Easter Monday, albo też mówi się po polsku, może z polskiego możecie powiedzieć Dyngus Day, też takie słyszałam tłumaczenia, ale tak, ale też po prostu Easter Monday, czyli to jest ten poniedziałek wielkanocny.
Dingus Day, right? Jak Ania wspomniała o tych dniach, to są chyba najbardziej popularniejsze dni, które odmienia się w języku angielskim, ale jeśli chcecie naprawdę szczegółowo w tego wejść, to jak mamy ten Lent, to mamy tydzień przed tygodniem od Wielkanocy, nazywa się The Passion Tide, tak?
Czyli tak.
I możemy powiedzieć, to jest tydzień The Passion Tide, a później mamy ten tydzień, gdzie Wielkanoc i na przykład Good Friday, Holy Saturday, Maundy to Thursday i też Easter Sunday bywają, to wtedy nazywamy to Holy Week też, tak?
Tak, czyli to u nas też się czasem mówi właśnie Wielki Tydzień. No i to już jak już wspomniałeś ten tydzień przed, to jest, mamy Palm Sunday, czyli jest to niedziela palmowa, właśnie tydzień przed.
A tam już jest święty tydzień bardziej, no.
Ale właśnie wracając do tych obchodów, trochę tak powiemy więcej teraz przez chwilę o Wielkiej Brytanii, czy ogólnie o krajach anglojęzycznych, żeby zaraz przejść do polskich tradycji. To w krajach anglojęzycznych jest coś takiego jak właśnie ten Wielki Piątek, czyli Good Friday. Mamy hot cross buns, czyli to są właśnie takie bułeczki drożdżowe z krzyżem i one są jedzone tylko w ten jeden dzień, tylko w piątek one są słodkie, są sweet yeast buns. Takie with a little bit of cinnamon, nie? Tutaj Wojtek zawsze podkreśla, że z odrobiną jeszcze cynamonu dla tej słodkości.
No musi być, no. No.
<laughs> Więc to oni jedzą tylko w piątek. U nas jest trochę odwrotnie, dlatego że my w piątek to jest nasz dzień takiego wielkiego postu, więc u nas to się raczej ogranicza jakiejkolwiek słodkości i takie rzeczy, no ale oni właśnie mają przez to, że to jest krzyż, jest na tym hot cross buns, hot cross, czyli gorący taki krzyżyk, więc jakby w ten sposób świętują ten Wielki Piątek. No i później jest już ta niedziela po prostu, tak? I co mamy w niedzielę? What have we got on Sunday? We have lunch or dinner with family, czyli mamy lunch czy kolację z rodziną. Oczywiście jakieś pieczone mięsa, roast turkey, roast lamb, roast pork, czyli pieczone indyk, czy jagnięcina, czy wieprzowina.
Też może jakieś wędliny, lunch meats na przykład, cold cuts, tak?
Lunch meats, tak, wędliny, vegetables, warzywa, więc taki tradycyjny obiad i tyle. Natomiast właśnie coś, co jest takim tradycją z krajów anglojęzycznych, to jest Egg hunt, Easter egg hunt, czyli właśnie poszukiwanie tych, polowanie na jajka czekoladowe, które są they are hidden in the garden or at home, czyli one właśnie są schowane w ogrodzie czy w domu i dzieciaki szukają.
Oh, an Easter egg hunt. And who hides those Easter eggs?
The Easter Bunny, czyli właśnie świąteczny królik, zając chowa te jajka właśnie i dzieciaki je zbierają, więc to jest Easter Egg Hunt i u nas już też zaczyna się to obchodzić.
Mm-hmm.
<laughs>
And why do we celebrate Easter? To
Easter is the celebration of the resurrection, czyli of Christ, czyli Wielkanoc są obchody właśnie zmartwychwstania Chrystusa.
the resurrection of Christ, right? Mm-hmm. Mm-hmm.
Resurrection, tak jak my mamy po polsku msza się często nazywa, rezurekcyjna rano, to właśnie resurrection to zmartwychwstanie, tak.
Zmartwychwstanie, right? Mm-hmm. The resurrection.
Więc tam jest obiad, Easter egg hunt, też jest egg rolling, czasem w niektórych właśnie miejscach jest taki zwyczaj turlania jajek w dół, jejku, hill, czyli down the hill, czyli po jakimś wzgórzu, tak, żeby więc jakby czyje jajko będzie pierwsze oczywiście i nie rozbije się, to wygrywa osoba, tak?
Down a hill. Mm-hmm.
Jak you can win egg rolling competition.
So you win if your egg doesn't crack or if your egg doesn't break, right?
Tak, jak właśnie wasze jajko się nie zbije i będzie jeszcze pierwsze, to wygrywacie.
Mm-hmm.
Więc to jest też taka zabawa. Natomiast już i to by było na tyle. Natomiast jeżeli przechodzimy do właśnie naszych polskich tradycji, to u nas głównie w sobotę zaczynamy.
Ale sometimes we have Easter Mass as well too. We go to church, right?
No oczywiście Easter Mass.
And we can have Easter Mass. I mean, because some people in the West, they celebrate Easter more religiously, right?
Yeah.
Because it's a religious holiday, right?
No tak, oczywiście, do kościoła, tak.
Mm-hmm.
To oczywiście, nie, to tak jakby pominęłam, bo dla mnie to było już oczywiste.
Mm-hmm.
So Easter Mass, czyli właśnie jest msza wielkanocna, oczywiście część osób chodzi do kościoła.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So you can go to the church, znaczy właściwie to <laughs> jest to kościelne święto, więc jak może źle powiedziałam, więc no tak źle powiedziałam.
No, yeah, so we kind of contradicted what we said earlier.
<laughs>
Zaprzeczyliśmy, co powiedzieliśmy wcześniej, right?
No dobrze, wiecie, bardziej mi chodziło o to,
But yeah, it really all depends on how religious you are. To zależy tak, jaki religijny jesteś na zachodzie, in the West.
tak. Tak. Bardziej mi chodziło o te różnice, co robimy w domu, właśnie jak też ten czas spędzamy. Więc u nas też poza czwartek, piątek to jest czas właśnie, it's a Thursday and Friday in Poland, it's time of going to the mass, właśnie chodzenie do kościoła, na mszę, we go to the church. And generally it's time of preparations, czas przygotowań and of fasting, często poszczenia też właśnie, fasting, poszczenie.
That's a good one.
Um, On Saturday we go to the church to bless the Easter baskets. No i właśnie w sobotę chodzimy do kościoła, żeby poświęcić święconkę.
Koszyk, świąteczny.
Easter basket, czyli ten koszyk wielkanocny z tymi rzeczami. So what we Easter basket, tak, Easter basket, czyli właśnie koszyczek taki wielkanocny.
It's also Easter basket. That's also a good word. Yeah.
We put sausages inside, czyli oczywiście jest kiełbasa w środku, bread, chleb, salt and pepper, czyli sól i pieprz, eggs, jajka, najważniejsze, the most important.
Eggs, right.
Sometimes sugar lump, czasami taki właśnie z cukru baranek wkładamy, decorations, jakieś dekoracje.
Getting back to eggs, wracając do jajek, właśnie we also paint eggs, right?
Tak, też właśnie często malujemy jajka, czyli pisanki.
We can paint eggs, we can dye eggs, right?
Tak, czyli możemy farbować czy malować. A więc też je mamy. No i oczywiście już w sobotę to znowu jest czas, it's a time of preparations, decorations, cooking, baking, czyli właśnie już przygotowania, dekorowanie, gotowanie, pieczenie i tak dalej. Sunday.
Spring is a time when everything is waking up, right?
Tak, czyli ogólnie wiosna to jest czas, kiedy wszystko się budzi.
So it's kind of like a metaphor with the resurrection of Christ. It's like he came back from the dead, right? So that's why we have we like to celebrate time outside, and also, for example, flowers and tulips and birds are also symbols of Easter, right?
Tak. Więc mamy symbole właśnie, symbole wielkanocne trochę się tak właśnie łączą z tymi symbolami też nowego życia i właśnie wiosny. A jeżeli chodzi o niedzielę, to myślę, że tak, ja tak trochę właśnie może po macoszemu potraktowałam kraje anglojęzyczne, dlatego że uważam, że u nas w Polsce jest taka większa tradycja świętowania, więc so we have a resurrection, oczywiście mamy ten właśnie Resurrection Mass, czyli właśnie or Resurrection Service, czyli msza
Or a sermon too, you can say.
właśnie msza rezurekcyjna. And we have Easter breakfast, mamy śniadanie właśnie wielkanocne. And we have eggs, mamy jajka oczywiście, deviled eggs, czyli jajka faszerowane, cold meats czy cold cuts, czyli właśnie wędlina, lunch meats, czyli też wędlina.
Lunch meats too, right?
Mamy sour rice soup, czyli żurek. Sausages, oczywiście dużo kiełbasek. What else?
Czekaj, pomyliłam się. And cakes i różne ciasta, tak? So we have babka cake, to niestety nie tłumaczymy babki, po prostu ciasto babka. Mazurek, short crust cake, tak? Czyli taki właśnie kruche ciasto mazurek.
Aha.
And we spent the whole Sunday with our family or friends, zazwyczaj właśnie z przyjaciółmi, rodziną spędzamy ten dzień. And we also exchange wishes, też wymieniamy się właśnie życzeniami i z osobami z rodziny, z przyjaciół.
Też mogę dodać na przykład, bo fajnie opisujesz to, right? You're describing it very nicely, but when can we use this? Well, when somebody asks us, how do you celebrate Easter, for example, right?
Tak, oczywiście, no to tak.
Or what are you doing for Easter this year, right? I jak ktoś ci zada takie pytanie, to możecie właśnie odpowiedzieć o tym bardziej, tak?
Tak, oczywiście. My tutaj właśnie dlatego poruszamy temat Wielkanocy, żebyście mieli okazję porozmawiać o niej po angielsku też z osobami, które mówią po angielsku. Więc jakby można to przekazać tutaj też z ciekawości. Myślę, że warto wiedzieć, jak się nazywają te różne rzeczy.
Ale oczywiście też możecie zadać pytanie innym osobom, tak? Na przykład, how do you usually spend Easter?
Tak.
What are some of your country's Easter traditions?
Czyli jak spędzasz Wielkanoc, jakie są Twoje tradycje wielkanocne w Twoim kraju?
Right? Może nawet być, do you celebrate Easter? Bo czasem jest tak, że
Czy obchodzisz Wielkanoc? Tak. I my mamy jeszcze oczywiście ten poniedziałek Wielkanocny, czyli Dingus Day or Easter Monday.
Dingus Day.
And we, <laughs> no tak, tak czytałam, and we pour water
<laughs> On each other.
over on each other, czyli my właśnie polewamy się wodą, yeah? So this is also, we have an extra tradition on this day, on Monday. So, więc myślę, że to też jest ważne, dlatego że jeszcze jakoś w sposób bardziej też szczególny obchodzimy drugi dzień. And of course we go to the church i też chodzimy do kościoła.
We go to church, that's right.
Tak. And what do we do? We go for many walks, chodzimy dużo na spacery, właśnie, bo to jest taki czas Wielkanoc, wiosenny właśnie zazwyczaj, chociaż w tym roku to tak różnie podobno ma być, ale zazwyczaj jest to wiosna. <laughs>
Ale może wystarczy o nas, co my robimy na święta.
Nie mówię, że my jako Polacy.
A tak, ale może no dajcie znać, co wy robicie na święta w tym roku. Może napiszcie nam w komentarzach poniżej, nie?
Tak.
No.
Może po prostu wyjeżdżacie na wakacje i macie wszystko w nosie. <laughs> Wszystkie gotowanie, szykowanie.
You could say we're going away for Easter, right? Może być tak.
Nie, czyli wyjeżdżamy na przykład na Wielkanoc.
Może powiedzieć, we're going to visit the in-laws as usual, right? Or you could say we're going on holiday to, I don't know, Florida or maybe Italy, right? So możecie też powiedzieć, gdzie jedziecie.
Dokładnie, więc
Right?
to by było na tyle, jeżeli chodzi o takie słownictwo związane z Wielkanocą, z takimi właśnie najpopularniejszymi nazwami, tradycjami związanymi z Wielkanocą u nas i w krajach anglojęzycznych, w Polsce i w krajach anglojęzycznych.
Więc dajcie znać, jak wy spędzacie święta. Życzymy Wam pięknej pogody, więc mamy nadzieję, we hope it will be really nice and sunny this year. And we wish you a happy Easter.
Have a happy Easter. Bye.
<laughs> Bye.